Witam was, tu Chuligan Bydgoszcz i teraz sobie chodzimy po niczym i będziemy opowiadać o niczym i co to jest? Ty, ślimak!
Ej, dziwny ten ślimak.
Patrzcie, jaki ślimak. Jakiś dziwny.
Dziwny, nawet się nie rusza.
O.
Chyba już martwy jest, wiesz?
No, czarny jeszcze. Co z nim robimy?
Wysuszył się, jest martwy.
Co?
Martwy jest, no. Widzisz, jaki wyschnięty.
No. Widać aż jego jakby żebra.
Co to jest?
Nie wiem. Hy!
Dziwne.
Co robimy? Pobawmy się z nim. No pobawmy się z nim. Widzisz, jak się chce bawić? Uju, uju. Jej! Dobrze, to teraz wam zaprezentuję, jak zrobić zupę. Przynieś mi składniki.
Dobra. A co ty przynieś?
A ty... Tak szczerze? Zaraz ci powiem. Okej. Oczywiście trzeba dodać jeszcze nijakiego czegoś. Znowu nijakiego czegoś. Znowu nijakiego czegoś. I jeszcze witaminki. Witaminka coś tam. Witaminka 1 i witaminka 4. 1 i 4. Jeszcze też niczego nic. Coś tam nic, coś tam nic. Jeszcze znowu coś. I patrzcie, jakie pyszne danie wyszło. Sorry, że zasłoniłem. Pyszne, nie? Upieczony ślimak. Polecamy. I głównie
Idealnie.
subskrybujcie, lajkujcie i róbcie, co możecie. Znacie to, nie? To żegnam was i...